Cześć. Dobrze, że już jesteście. Długo to trwało, zanim wziąłem się w ogóle do roboty, żeby coś dla was nagrać. <clears throat> Musiałem teraz kasznąć, nie? Proste, proste. Czyli jeszcze raz. Siemanko, dobrze, że już jesteście. Mam nadzieję, że długo się nie nawkurwialiście, że tak długo nic nie wypuściłem, ale oczywiście, o, tam wielcy fani czekają, a Raven kurwa nie może, nie? Ja wiem, że nikt nie czekał, ale mam nadzieję, że ten filmik troszeczkę więcej ludzi obejrzy niż ostatnio. Ale wcale się nie dziwię. W ogóle wy się dziwicie, bo ja nie. Pierwszy vlog to w ogóle była martwica mózgu. To była taka martwica, że jak ja na niego popatrzyłem, słuchajcie, to sam padłem, nie? Wyglądałem jak Sauron 101 vlog. Dzisiaj opowiem wam o fajnej kamerze. O kamerze, która kręci w rozdzielczości HD. Rzadko która kamera nie kręci w rozdzielczości HD w dzisiejszych czasach. Cześć, jestem Raven, jeżdżę tirem i umiem zmieniać biegi i zapraszam was na moją naczepę. Właśnie tak wyglądał vlog numer 2. Ja chciałbym, żeby tym razem vlogi były troszeczkę bardziej energiczne, czyli będę zapierdalał tak jak taki gościu na amfie, nie? Dzisiaj wam powiem coś fajnego, coś fajnego wam powiem. Po ostatnim nagraniu sporo ludzi mi powiedziało, że stary, w ogóle jakaś ściema, że ty gadasz, że na Fotce TV jesteś w ogóle, jaki żal jesteś. Ale naprawdę? <laughs> Nie rozśmieszajcie mnie, słuchajcie. Dlaczego? Bo fotka, bo wszyscy jesteście taki w ogóle japis, papis, kurwa, że wy to na fotkę nie wchodzicie, że to jest sprawa dla dzieciaków. Tu się mylicie. Ale dlaczego żal? Ale dlaczego żal? Powiedzcie, ale o co chodzi? Czy to jest kurwa jakaś wiocha, że się zapierdala w kaloszach, z widłami coś się robi, kurwa? Nie, tam się poznaje ludzi, prawda? Ja bynajmniej takie jest moje zdanie. A nawet niektórzy, kurwa, z was uwielbiają zapierdalać w kaloszach i z widłami. Dlaczego nie? Każdemu to, co lubi. Nie dajcie się, kurwa, nakręcać przez innych takich, kurwa, perpeci, którzy naprawdę nie potrafią sami w swoim życiu nic ciekawego zrobić. I najłatwiej jest im się zamknąć w tych, kurwa, takich ramach szarości, kurwa, jak wszyscy. Chcecie, kurwa, wyjść sobie z gołą dupą na miasto? Wyjdźcie z gołą dupą na miasto. Ja wiem, że prawdopodobnie was ktoś za to przypili. Jakaś kurwa straż miejska albo policja, ale pierdolcie to, słuchajcie, no. Jeżeli w miarę rozsądku nie zrobicie nikomu krzywdy i zrobicie to tylko dla siebie, kurwa, róbcie to, ludzie. Ja cały czas staram się wam to przekazywać na kanale Fotki TV i nie dajcie się, żeby ktoś wam, kurwa, zakładał klapki na oczy, że macie, kurwa, robić tylko to, co inni. Róbcie to, co chcecie.
Słuchajcie, ja myślę, że ja jestem dobrym przykładem. Z wiele z was powie, że jestem zajebistym durniem. Wychodzi gościu, kurwa, 32 lata facet i się tutaj, kurwa, pieni. Wcale się nie pieni. Albo, że się napina. Słuchajcie, to nie jest tak. Ja mam 32 lata, ale ja wcale się nie czuję na 32 lata. Dlaczego mam, kurwa, robić z siebie dziadka, jak nim jeszcze nie jestem? Czy uważacie, że 32 lata albo więcej to jest coś, co zmusza was do tego, żeby zapierdalać z laską, kurwa, i słuchać Radia Maryja? Dlatego powiem wam, że nie podoba mi się wasze podejście, nie podoba mi się. To jest tak samo jak z muzyką. Dlaczego? Słuchajcie, no widać, no jakieś tam cięższe klimaty, prawda? No, ja myślę, że chyba nie ma się co oszukiwać, disco polo nie słucham i nie wyglądam na kogoś, kto słucha disco polo. Ale dlaczego wy się czepiacie w ogóle? I o co chodzi, że a jakie muzyki słuchasz? A jakie słuchasz muzyki? No jakie słuchaj muzyki? Każdej muzyki, która mi się podoba po prostu. No muzyka to jest muzyka, jak... Nie musi być jakiś... Bo ja to tylko death heavy motherfucker emo disco. Słucham. No tak, no to świetnie w ogóle, że jesteście. A ja lubię sobie w większości słucham metalu, no to jest proste. Akurat to lubię, ale jeżeli jest jakaś dobra muzyka, jest jakieś dobre techno, jest jakieś dobre, kurwa, nie wiem, trans, jakiś dobry, nie wiem, posłucham, dlaczego, kurwa, nie? Dlaczego wy, nie wiem, kurwa, uwielbiacie Czesława Mozila na przykład, a słuchacie disco polo? No jak możecie, kurwa, słuchać disco polo i Czesława Mozila? Przecież to jest całkiem inny styl muzyki. To jest underground, słuchajcie. Hmm. A kobiety na fotce. Dlaczego w ogóle robicie takie, kurwa, akcje? Ja rozumiem, bo macie czym się pochwalić. Oczywiście niektóre kobiety. Macie czym się pochwalić, są cycki. Musiałem wspomnieć o cyckach, bo u mnie musi być o cyckach. Macie fajne cycki, wywalicie ich gdzieś tam. Tych zdjęć nawalicie na swój profil. A potem wielce się sracie, że ktoś wam gada, że dziewczyno, nie wiem, kurwa, dawaj na Skype'a, albo bym cię przeleciał, albo wyłochotał ci żubra. Trzeba odpowiadać za swoje czyny. No chyba to jest proste, akcja i reakcja, nie? Jest czy nie? Pokazujecie cycki, zlatują się amatorzy cycków. No to chyba jest proste, nie? Jak ja na przykład wystawię sobie, kurwa, tacę, kurwa, z pączkami, to zlecą się amatorzy pączków, nie? Proste. No przecież nie będę gadał, że o pączki, ale co wy, jak możecie jeść pączki, jak sam, kurwa, mam tych pączków 12, 20, 30, nie wiem ile mam. Dużo, na tej tacy. Także drogie panie, nie oburzajcie się. Ja wiem, że są desperaci, którzy na siłę potrafią, kurwa, za ramionczko dać się, kurwa, pociąć, żeby tylko sobie trzepnąć pytonga. Ale No trzeba odpowiadać. A już jak mnie wkurwia, jak wrzucacie te zdjęcia specjalnie z tymi cycami wyjebanymi, tylko na chwilę, nie? Żeby ściągnąć tylko do siebie desperatów. Co wam to daje? Co wam kurwa to daje? Padło również pytanie, czy staram się robić vlogi, żeby być takim jak Damianero, jak Niekryty Krytyk, albo może jak Piguła z Gdyni, albo Luntek. Kochane sucze, pierdolę, co wy sobie będziecie myśleć na ten temat. Nie, nie, pierdolę. Ja robię to tylko dlatego, żeby się po prostu z wami pobawić, żebyście mogli, kurwa, sobie mnie pooglądać, ja żebym sobie mógł poczytać, co o tym myślicie, a może zmienię swoje zdanie, może mam jakieś przekonania, kurwa, sprzed 30 lat, które już nie powinny w ogóle być, w ogóle nie powinny istnieć, prawda? A w ogóle niedługo jadę sobie do Polski na urlop, a na urlopie będą się działy niesamowite rzeczy. 3 tygodnie, słuchajcie, 3 tygodnie będę balował sobie w Polsce. Bawił się, balował, w ogóle odwiedzał wszystkich, kogo tylko będę mógł, jeżeli tylko znajdę na to czas. Ale przede wszystkim nie mogę się doczekać naszego zlotu. Trzeci zlot widzów Raven TV, będzie tam dużo, dużo ludzi. A jeżeli na zlocie nam się uda i internet na to nam pozwoli, to zrobimy specjalną transmisję z miejsca zlotu. Mam nadzieję, że wszystkie osoby, które będą na zlocie, wam się pokażą. W ogóle zobaczymy, jak to będzie, bo jak tam jazdy będą ostre, to transmisja pewnie będzie tylko 18+. Masakra jest. Ogólnie jest masakra, powiem wam szczerze. Zostało 30 dni, a ja jestem tak... Już, kurwa, jak kot Jinx, bym tak zapierdalał na ten w ogóle zlot. No, aby wykorzystać trochę sytuację, to zaproszę was na specjalną stronę naszego konkursu, który zrobiliśmy na Fotce TV. Strona nazywa się Pikantne Fapiczki. Nie będę tłumaczył genezy tego, bo geneza jest bardzo, bardzo długa. W każdym bądź razie jest to konkurs na kalendarz na rok 2012. Kobiety dodają zdjęcia do konkursu, głosujecie. I 12 z tych kobiet, które będą miały najwyższą średnią głosów, dostaną się do kalendarza, zaistnieją w kalendarzu. Kalendarz potem będziemy sprzedawać i to wszystko damy na jakiś dobry cel. Może na dom dziecka, może na jakiś szczytny cel, którego jeszcze nie wybraliśmy, ale na pewno wybierzemy. I co ja mam wam więcej powiedzieć? Chyba tylko tyle, że czekam na wasze propozycje, co chcielibyście usłyszeć w następnym nagraniu, o czym mielibyśmy porozmawiać. Ja oczywiście w miarę możliwości będę wam odpowiadał. O, jakby was tylu było, że nie mam czasu na to. No dobra, nie. Troszeczkę sobie teraz wkręciłem, ale i pewnie ty czasami wyobrażasz sobie, że jesteś rockersem, kurwa, z rakietą tenisową na łóżku. O, jestem, kurwa, ZZ Top, nie? Także do następnego razu, no co? Już nie będę więcej ściemniał, na razie.